No dobrze, mamy naprawdę ciekawą sytuację. Amerykańska gospodarka, cóż, stoi na swoistym rozdrożu, a w samym środku tego wszystkiego jest Rezerwa Federalna, która, powiedzmy sobie szczerze, musi uprawiać niezłą ekwilibrystykę. Z jednej strony mamy ryzyko rosnącej inflacji, a z drugiej słabnący rynek pracy. Zobaczmy więc, jak Fed próbuje utrzymać tę równowagę i co z tego wszystkiego wynika. Te słowa prezesa Powella, które padły na konferencji, idealnie oddają sedno problemu. To jest właśnie to fundamentalne napięcie, ten dylemat, który był w samym centrum ostatniej decyzji Fedu. I to będzie też główny wątek całej naszej dzisiejszej analizy. Okej, żeby to wszystko dobrze zrozumieć, przejdziemy przez 5 kluczowych punktów. Zaczniemy od samej decyzji, potem zanurkujemy w te dylematy, które za nią stały, a na koniec spróbujemy zajrzeć w przyszłość. No to po kolei. Punkt pierwszy, co właściwie Fed zrobił? Jaka była ta główna nagłówkowa decyzja? A więc stało się. Główna wiadomość jest taka, że Rezerwa Federalna znowu obniżyła stopy procentowe, tym razem o ćwierć punktu procentowego. Nowy cel dla stopy funduszy federalnych to teraz przedział od 3,75 do 4%. To konkretny ruch, który ma oczywiście ustabilizować gospodarkę, która, jak już wiemy, jest rozdarta między sprzecznymi sygnałami. No ale po co właściwie to zrobili? Jaki był cel? Prezes Powell ujął to tak. Chodzi o dojście do bardziej neutralnego stanowiska. Co to znaczy w praktyce? No, że polityka nie powinna ani za mocno dusić gospodarki, ani z drugiej strony za bardzo jej luzować i tym samym pompować inflacji. To jest właśnie ta próba znalezienia złotego środka, idealnego balansu w świecie pełnym nowych zagrożeń. Dobrze, przejdźmy teraz do sedna sprawy, do tego dylematu Fedu. To jest właściwie opowieść o dwóch potężnych, przeciwnych siłach, które ciągną politykę monetarną w kompletnie różnych kierunkach. Zanim pójdziemy dalej, musimy pamiętać o jednej absolutnie kluczowej rzeczy. O misji Fedu. Ma on dwa, często kompletnie sprzeczne ze sobą cele. Z jednej strony dbać o to, żeby było jak najwięcej miejsc pracy, a z drugiej trzymać ceny w ryzach, czyli pilnować inflacji. I to jest właśnie ten słynny podwójny mandat. I tu właśnie ten konflikt widać jak na dłoni. Po jednej stronie mamy czynniki proinflacyjne. Cła podbijają ceny, oczekiwania inflacyjne rosną. A z drugiej strony rynek pracy ewidentnie słabnie. Wzrost zatrudnienia mocno wyhamował. Fed stoi więc w rozkroku, próbując jakoś pogodzić te dwie przeciwstawne siły. I nie zapominajmy o jednej liczbie – 2%. To jest oficjalny długoterminowy cel inflacyjny Fedu. A inflacja bazowa wciąż trzyma się na poziomie 2,8%. To pokazuje, że walka z inflacją absolutnie się nie skończyła, co jeszcze bardziej komplikuje decyzję o obniżaniu stóp. Ale to nie wszystko. Poza samą obniżką stóp Fed ogłosił coś jeszcze. Coś, co często umyka w medialnym szumie, ale jest niesamowicie ważne dla rynków. Mam na myśli zakończenie tak zwanego odchudzania bilansu. I to jest naprawdę duża zmiana. Oficjalnie od 1 grudnia Fed wstrzymuje proces znany jako zaciskanie ilościowe, czyli QT. W praktyce oznacza to koniec diety, podczas której Fed aktywnie zmniejszał ilość pieniądza w gospodarce.
A skala tej operacji była, no cóż, gigantyczna. W ciągu ostatnich 3,5 roku z bilansu Fedu wyparowały aktywa o wartości 2,2 biliona dolarów. To naprawdę pokazuje, jak potężna była ta dieta. Żeby dać trochę perspektywy, w szczytowym momencie bilans Fedu stanowił aż 35% amerykańskiego PKB. Dziś, po zakończeniu tego odchudzania, spadł do około 21%. To jest naprawdę znacząca normalizacja. Ale uwaga, to nie jest koniec całej historii. Fed po prostu wchodzi w nową fazę. Tak, zatrzymuje redukcję bilansu, ale jednocześnie zaczyna aktywnie zmieniać jego strukturę. Chodzi o to, żeby stopniowo przejść na portfel składający się głównie z krótszych obligacji skarbowych. To jest postrzegane jako bardziej neutralne, bardziej normalne dla rynków finansowych. Wszystko to brzmi jak całkiem nieźle przemyślany plan, prawda? Tylko że jest jeden ogromny problem. Fed podejmuje te wszystkie decyzje, poruszając się, no cóż, w gęstej mgle niepewności. I tu pojawia się pytanie, które zresztą zadawali dziennikarze. Jakim cudem Fed ma podejmować decyzje, skoro brakuje kluczowych danych? Przez ten cały shutdown rządu po prostu nie ma nowych raportów o zatrudnieniu, o inflacji, o niczym. Jak w takich warunkach sterować gospodarką? Prezes Powell odpowiedział, używając naprawdę potężnej analogii. Powiedział, że jak jedziesz samochodem w mgle, to co robisz? Zwalniasz, nie przyspieszasz. To dość jasno sugeruje, że ten brak danych może skłonić Fed do, no właśnie, do większej ostrożności i może nawet do wstrzymania kolejnych ruchów w przyszłości. A ten brak danych to niestety nie jest jedyna niewiadoma. Bo jak na przykład ocenić wpływ sztucznej inteligencji? Z jednej strony napędza inwestycje, ale z drugiej grozi zwolnieniami. Albo jak prowadzić politykę w tak rozdwojonej gospodarce, gdzie bogatsi konsumenci napędzają wzrost, a ci biedniejsi ledwo wiążą koniec z końcem. No i wreszcie te cła, jak długo będą podbijać inflację. Ta mgła jest naprawdę, naprawdę gęsta. No dobrze, znamy już decyzje, znamy dylematy. To co teraz? Spróbujmy spojrzeć w przyszłość i zastanowić się, co nas czeka w najbliższych miesiącach. Prezes Powell powiedział to bardzo, bardzo jasno. Rynki nie powinny z góry zakładać, że kolejna obniżka stóp w grudniu jest pewna. Podkreślił, że polityka Fedu nie jest na żadnym z góry ustalonym, automatycznym kursie. Skąd ta niepewność? Ano stąd, że sam Fed jest wewnętrznie głęboko podzielony. Na posiedzeniu ścierały się kompletnie różne opinie. Jedni mówili stop, pauzujemy, zobaczmy, jak działają dotychczasowe cięcia. Inni nie, musimy dalej ciąć, żeby wspierać rynek pracy. Ten brak zgody, brak konsensusu sprawia, że każda przyszła decyzja będzie wynikiem naprawdę zaciętej debaty, o ile oczywiście pojawią się w końcu jakieś dane. I myślę, że ten ostatni cytat z konferencji jest chyba najlepszym podsumowaniem całej sytuacji. Każdy ruch, który Fed może wykonać, czy to będzie cięcie, podwyżka, czy po prostu pauza, każdy z nich niesie ze sobą jakieś ryzyko. Pytanie więc nie brzmi, jak uniknąć ryzyka, tylko raczej, które ryzyko jesteśmy w stanie zaakceptować. A czas pokaże, jaką ścieżkę ostatecznie obierze Fed.